Zobaczcie, z Pruszkowa te takie kultowe kubeczki w kratkę i wzór Irena bez ucha. Piękny kolor, no to są takie już faktycznie kultowe vintage przedmioty, bardzo cenione, nie tanie, jak na kubek, rzecz jasna. No i wciąż poszukiwane, także się cieszę, bo aż trzy mi się udało znaleźć. One są francuskie i mają taką fajną kalkomanię w kwiaty, w różnych kolorach. Te kolory są takie właśnie mocno <laughs> vintage'owe, mocno retro, taki vibe mid-century, także no też fajne znalezisko, jestem bardzo zadowolona. Takie kubeczki, które wiem, że zawsze i mi, i Wam się podobają, no bo są po prostu wdzięczne i bezpretensjonalne, tak? Ładny granatowy kolor, grochy, kropeczki i takie trochę nieporadne, prymitywne wzorki. O, tu nawet można, jak ktoś się bardzo, bardzo uprze, to może powiedzieć, że to liść monstery.